Na ekranie pojawia się animacja przedstawiająca logo i napis Gmina Długołęka. Widzimy flagę O S P wciąganą na maszt.
dwudziestego ósmego maja w parku w Szczodrem odbył się Gminny Dzień Strażaka i Gminny Dzień Dziecka. Podczas wydarzenia wręczono odznaczenia i medale zasłużonym strażakom.
Kamera ukazuje szpaler strażaków w mundurach galowych. Niektórzy z nich trzymają sztandary macierzystych jednostek.
To bardzo ważny dzień w naszej gminie, gdyż możemy się spotkać tutaj wspólnie, wszystkie jednostki w jednym miejscu, podziękować panu wójtowi za obecne i dotychczasowe dofinansowania, za, za bardzo dobrą współpracę.
Widzimy nowoczesny wóz bojowy z podniesionymi roletami. Na półkach znajdują się węże, sprzęt ratowniczy, pilarki spalinowe oraz odblaskowe elementy umundurowania.
Dzisiaj w parku w Szczodrym możecie zobaczyć wszystkie nasze wozy bojowe z, ze wszystkich jednostek z O S P, z terenu gminy Długołęka. Wszystkie dzieci ob-, obecne na Gminnym Dniu Dziecka mogą wejść do wozów, zobaczyć z bliska sprzęt, porozmawiać ze strażakami.
Kamera przesuwa się wzdłuż kolumny wozów bojowych. Część z nich posiada włączone sygnały świetlne. Dzieci swobodnie wsiadają i wysiadają z samochodów.
Wyeksponowane strażackie wozy bojowe cieszyły licznych odwiedzających. Każdy miał możliwość zrobienia pamiątkowego zdjęcia, jak również zasiąść w środku pojazdu. Gośćmi honorowymi tej uroczystości byli strażacy, którzy od lat zasilali szeregi Gminnej Straży Pożarnej. Wójt gminy Wojciech Błoński uhonorował najbardziej zasłużonych.
Strażak w mundurze galowym sprężystym krokiem podchodzi, by odebrać odznaczenie od przełożonego. Oboje salutują.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Strażaka i Dzień Dziecka. Za moimi plecami są samochody, są nasi druhowie, strażacy, przyjaciele. Ludzie, którzy na co dzień ratują nasze życie, a dzisiaj mają swoje święto. Te auta, które są za nami, zostały zakupione w ostatnim czasie po to, żeby podnieść standard naszej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej, a przede wszystkim bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Wielokrotnie powtarzam i będę powtarzał, że bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest to najważniejsza rzecz, o którą dbam od, od pierwszego dnia, jak zostałem wójtem, więc dzisiejsze święto pokazuje ten nowy sprzęt, a przede wszystkim możemy razem poświętować ze strażakami i naszymi pociechami, bo pierwszego czerwca Dzień Dziecka, także przy okazji wszystkiego dobrego dla naszych Dzieci.
Mówił wójt gminy Wojciech Błoński. Na ekranie widzimy namioty cateringowe, a w nich stoły uginające się od słodyczy i napojów. W następnym kadrze dmuchane zamki i zjeżdżalnie.
Podczas wydarzenia nie brakowało również licznych atrakcji dla dzieci i odwiedzających gości. Każdy miał możliwość spróbować lokalnych specjałów w wykonaniu kół gospodyń wiejskich. Pierogi, ciasta to tylko niektóre ze specjałów, które mogły cieszyć podniebienia przybyłych na miejsce mieszkańców. Dzieci mogły skorzystać z dmuchańców, malowania twarzy i zabawy w pianie. Punktem kulminacyjnym było przekazanie O S P Szczodre nowego lekkiego wozu ratowniczo-gaśniczego.
Na sygnałach świetlnych i dźwiękowych podjeżdża nowiuteńki lśniący wóz ratowniczy, przepasany biało-czerwoną wstęgą. Pojawia się animowana plansza końcowa z logotypami gminy Długołęka oraz producenta i wykonawcy filmu Mars Media Group.